Ta sytuacja, że nie mogliśmy na początku mieć dzieci, że było ciężko, utwierdziła, że tak, miłość do pierwszego wejrzenia istnieje, bo wtedy to poczuliśmy bardzo mocno, jak jesteśmy razem. Z każdej strony żeśmy słyszeli, a kiedy dziecko, abyście się wzięli do roboty, bo przecież rodzina to byście mieli dzieci, nie?
Ile można czekać?
A ileż można czekać?
Przecież jesteście tyle po ślubie.
A ślub też nie był szybko, nie byliście młodzi już.
Ja myślę, że to jest bardzo trudne, kiedy wy wiecie, że się staracie, kiedy bardzo tego chcecie, nie wychodzi, a ktoś cały czas pyta, kiedy wam w końcu wyjdzie.
A to jest najgorsze jest to, że środowisko wiedziało, że mamy problem, a mimo tego dopytywało, nie? I dlatego w pewnym momencie już mówiłem, nie, przestań, no nie pomagasz, tak?
To jest ważny apel, żeby zrozumieć też tą historię waszą i innych osób, które teraz się zmagają z tym problemem.
Wiele, wiele z takich osób jest coraz więcej.
Bo dokładnie.
Żeby nie pytać, żeby to zostawić dla siebie.
Żeby nie dopytywać. Jeśli zapytałeś raz, to wiesz, zapytaj za rok, a nie za tydzień, nie na drugi dzień, bo to się nic nie zmieni, tak?
To już zostaw ten temat.
To jest okres, to trwa.
Oglądaj serial Rodzina jest super. Premiera już w niedzielę o 20 na YouTube.